Cześć, ja nazywam się Agata i witam Cię dzisiaj na naszej wspólnej praktyce. Będzie to taka praktyka idealna dla trzeciego trymestru ciąży, ale tak naprawdę też dla każdego. Trzeci jest zazwyczaj najtrudniejszy, więc po prostu będzie łagodnie. Będziemy się poruszać, spróbujemy rozruszać całe ciało przyjemnie. Możesz sobie tę praktykę wykonywać codziennie, od rana, wieczorem, tak naprawdę kiedy Ci pasuje. I zaczniemy sobie od siadu, więc usiądź sobie wygodnie. Możesz usiąść na jakimś podwyższeniu, na przykład na poduszce, wałku, żeby po prostu było Ci wygodniej, żebyś mogła swobodnie wydłużyć kręgosłup. Jeżeli tego nie potrzebujesz, ale czujesz, że Twoja postawa jest wydłużona, swobodna, no to możesz sobie usiąść też płasko na ziemi. To, co może nam się jeszcze dzisiaj ewentualnie przydać, to para klocków. Ja mam akurat drewniane. Możesz sobie też użyć czegokolwiek innego, co będzie dla Ciebie podpórką pod dłonie, ponieważ jak mamy trochę większy brzuch, mamy mniejszy zasięg, często potrzebujemy podparcia, jest nam po prostu wtedy wygodniej. Usiądź sobie wygodnie, połóż dłonie na udach, na kolanach albo na swoim brzuchu, na swoim dzidziusiu, tak jak masz teraz ochotę. Rozluźnij barki, zamknij sobie na chwilkę oczy, odetchnij. Ja bardzo lubię zaczynać praktykę od takiego wyciszenia, skupienia na sobie, na oddechu. Postaraj się teraz skierować uwagę do swojego ciała. Możesz sobie na początek zadać pytanie, jak się dzisiaj czuję, jak się czuje moje ciało, czego potrzebuję. Czy dawało mi znać, że potrzebuję czegoś konkretnego? Każdego dnia w naszej drodze ciąży nasze ciało się zmienia, możesz czuć coś innego, także taka świadoma chwila oddechu i skupienia na sobie daje ci bardzo dużo. Jesteś w stanie zauważać te zmiany, obserwować, odpowiadać na nie. Jeszcze kilka spokojnych oddechów i właśnie do nich przenieś teraz swoją uwagę. Sprawdź, czy możesz swobodnie oddychać, czy coś ci ten oddech dzisiaj utrudnia. Zawsze podczas praktyki zachęcam do oddechu nosem. W ciąży możemy sobie oddychać wdech nosem, wydech ustami, tak żebyś czuła, że ten oddech jest swobodny.
I pamiętaj, że w każdym momencie możesz przerwać, możesz odpocząć, odpuścić sobie. Moment i czas ciąży to nie jest czas na ciśnięcie, tylko na słuchanie swojego ciała i jego potrzeb. Także pamiętaj o tym i nic się nie stanie, jeśli sobie odpuścisz. Powolutku z kolejnym oddechem otwieramy nasze oczy, wyciągamy ręce wysoko do góry, robimy duże koło. Połącz dłonie i z wydechem opuść na wysokość serca. I jeszcze dwa razy wdech do góry, duże koło. I wydech na dół. I ostatni raz wdech, wydech. Wdech do góry, wyciągnij ręce wysoko. Z wydechem lewa dłoń idzie sobie w linii z naszym biodrem. Delikatnie przechylamy się na bok, wydłużając prawy bok. Możesz sobie spojrzeć do góry. Wdech do góry i wydech druga strona. Jeden oddech. Z wdechem wracamy do góry. Połącz dłonie i z wydechem opuść swoje dłonie na kolana. I teraz zaczniemy sobie od takich krążeń naszym tułowiem. Rozruszamy nasz kręgosłup, nasze biodra. Więc krążymy sobie duże albo mniejsze kółeczka takie, jakie masz ochotę. I łączymy ten ruch z oddechem. Kiedy jesteś z tyłu, rób sobie wydech, a kiedy z przodu wdech. I powolutku zmieniamy kierunek, druga strona. Jeszcze dwa. Ostatni oddech. Pięknie. I teraz powolutku się zatrzymujemy. Przejdziemy sobie do podporu. Połóż sobie dłonie na macie, kolana rozszerzamy na szerokość bioder, mogą być nawet szerzej. Połóż stopy gładko na ziemi. Rozszerzamy palce dłoni i zaczniemy bardzo klasycznie od krowiego i kociego grzbietu. Puszczamy brzuch, miednicę delikatnie w kierunku maty. Odsuń barki do tyłu, spójrz przed siebie, weź głęboki wdech i na wydechu możesz dodać pięty w górę, odepchnij się palcami stóp i dłoni, podciągnij pępek do kręgosłupa, podciągnij dzidziusia koci grzbiet i płynnie wdech, krowi grzbiet i wydech, koci grzbiet. I kilka razy w swoim rytmie poruszaj swoim ciałem w rytm oddechu.
To jest doskonałe ćwiczenie na rozruszanie naszego kręgosłupa, nawet jako samodzielnie wykonane, żeby po prostu się rozruszać. Jeszcze dwa oddechy. Pięknie i powoli się zatrzymujemy. Wysuń sobie dłonie trochę dalej i zaczynamy teraz robić kółeczka. Rozruszamy nasze biodra. Pięknie. Cały czas oddychaj. Płynne ruchy. Tak, żeby było przyjemnie. I w drugą stronę. Staraj się łączyć ruch z oddechem. Ostatni oddech. Ok, powoli się zatrzymamy. Kolana są pod biodrami. Zejdziemy sobie dłońmi przed ramionami tak naprawdę na matę. Możesz wysunąć je trochę dalej do przodu, rozszerzyć nawet delikatnie szerzej i puść sobie głowę luźno. Ok? Staraj się nie puszczać też brzucha i klatki, nie zapadamy się tutaj. Nasza kość ogonowa jest cały czas delikatnie podwinięta, ale spróbuj właśnie odepchnąć się przed ramionami do tyłu. Tak, żebyś poczuła tutaj delikatne może szczypanie w swoich barkach. W ten sposób otwieramy nasze barki, naszą klatkę piersiową i trochę rozluźniamy też dolne plecy. Ta pozycja będzie też dobra, kiedy poczujesz jakiś nadmierny ucisk, na przykład na swój pęcherz, kiedy chcesz sobie dać troszeczkę odetchnięcia, luzu. Jeszcze dwa oddechy. I powolutku podnosimy się do góry, wracamy sobie z powrotem na dłonie, podnieś pięty do góry, wędrujemy do tyłu, siadamy na chwilkę na naszych piętach. Możesz przybliżyć je trochę bliżej do siebie. Troszeczkę poprawimy krążenie w naszych stopach. Często od rana możesz czuć, że stopy są bardziej nabrzmiałe, opuchnięte po nocy albo też wieczorem. Także warto sobie pamiętać o tym, żeby takie ćwiczenia pobudzające krążenie też wykonywać. Dzięki temu będzie przyjemniej, nie będziemy takie opuchnięte. Także tutaj pracują stopy, mogą Cię już mocno boleć palce. Damy sobie chwilkę jeszcze w tej pozycji i wyciągniemy sobie z wdechem ręce do góry. Zapleć palce dłoni, wyciągnij się, wydłuż sobie jeden, drugi bok, poruszaj się delikatnie na boki. Weź sobie głębokie dwa oddechy.
Jeszcze jeden. I powolutku opuść sobie ręce z tyłu, zapleć palce dłoni, ściągnij łopatki, może takie delikatne wygięcie, weź sobie głęboki wdech. Spójrz do góry, rozluźnij barki w dół. Jeszcze jeden oddech. Pięknie i powolutku puszczamy, połóż sobie dłonie przed sobą, rozluźnij stopy, możesz nimi kilka razy uderzyć o matę. Tak jest. Ok, i teraz powolutku przeniesiemy sobie nogi do przodu. Usiądź sobie wygodnie, wyprostuj może nogi. Możesz wyciągnąć delikatnie pośladki spod siebie, żeby tak pewniej usiąść, żeby poczuć bardziej guzy kulszowe. I staraj się wydłużyć kręgosłup. Ok, i teraz zaczniemy sobie krążenia naszymi stopami. Możesz rozszerzyć nogi szerzej niż biodra, ważne, żeby nie były bliżej. I robimy sobie kółeczka. Kręcimy kółeczka stopami, żeby jeszcze pobudzić krążenie i w drugą stronę, żeby pobudzić troszeczkę krążenie. I teraz powoli się zatrzymaj. I robimy stopy do przodu. Jeżeli tu złapałyby skurcze, to nie rób tak mocno. I przyciągnij do siebie. I może połączymy z oddechem. Wdech do przodu. I wydech do siebie. Łydki też tu popracują. Wdech. I wydech. I jeszcze kilka razy wdech, wydech. Ostatnie dwa. Ostatni raz. Dobra, i teraz się zatrzymujemy. Ściśnij palce stóp, weź sobie wdech. I na wydechu rozluźniamy. I wdech ściskamy. I wydech rozluźniamy. I jeszcze kilka razy wdech. I wydech. Wdech. Wydech. Ostatni raz. I wydech. Pięknie. I teraz powolutku ugniemy nogi w kolanach. Postaw stopy na szerokość bioder albo troszkę szerzej. Połóż sobie dłonie z tyłu za swoimi biodrami. Staraj się pamiętać, żeby nie blokować łokci. Niech one zostaną mikro ugięte, nawet jeżeli będziesz wyżej. I teraz z wdechem wyciągnij klatkę piersiową do góry. Mocno odepchnij się piętami, podnieś biodra do góry. Pamiętaj, łokcie mikro ugięte. Wypchnij wysoko i na wydechu opuszczamy. I jeszcze dwa razy wdech do góry i wydech na dół.
I ostatni raz wdech, otwórz klatkę piersiową. I wydech na dół. Pięknie. Przenosimy sobie nogi do tyłu, podeprzyj się może dłońmi. Połóż sobie gładko stopy na ziemi, usiądź na stopach. Rozszerz delikatnie kolana szerzej. I teraz powolutku z wdechem zaplatamy sobie palce dłoni, wyciągamy ręce wysoko do sufitu. I na wydechu przenosimy dłonie na wysokość naszych barków. Spróbuj podwinąć pośladki bardziej pod siebie, wypchnij daleko dłonie przed siebie, spójrz sobie na swój brzuszek. I wdech do góry, możesz też spojrzeć w górę. Wydech do przodu. Rozruszamy nasz kręgosłup. Wdech i wydech. I jeszcze dwa. Wdech, wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Powolutku wróć sobie do góry i opuść dłonie z tyłu. I teraz położymy sobie lewą rękę z tyłu za naszymi biodrami. Możesz kolana rozszerzyć szerzej. Prawa ręka idzie sobie przodem od dołu i z wdechem spróbujemy podnieść biodra do góry. Jeśli będzie to zbyt intensywne dla ciebie, to zostań sobie wyżej i postaraj się tylko wyciągać rękę do góry. Okay? Wypychamy może też biodra, żeby troszeczkę przód naszych ud otworzyć biodra. Spójrz sobie w górę i na wydechu idziemy na dół. Druga strona. Wdech i wydech. Możesz się podpierać tylko na palcach. Wdech, wydech i ostatni raz wdech i wydech. Pięknie. Powoli połóż sobie ręce przed sobą. Pięty wędrują do góry. Rozszerz stopy szerzej. Podnosimy kolana, uda do góry, czyli jesteśmy w takim przysiadzie. I teraz dopasuj sobie trochę swoje stopy i powędrujemy tu troszeczkę raz na jedną, raz na drugą nogę, żeby jedna i druga pięta na zmianę zaczęły się zbliżać do maty. Oddychamy głęboko, już nasze bioderka się tutaj otwierają. I teraz powoli się zatrzymaj, podeprzyj dłońmi na swoich udach i powolutku przez zaokrąglone plecy podnosimy się do góry. Wyrównaj sobie stopy, z wdechem weź, wyciągnij ręce w górę i z wydechem opuść je na wysokość serca. Wdech do góry, z wydechem lewa dłoń na lewą nogę, przechylamy się na bok, spójrz sobie może w górę. Wdech do góry i wydech druga strona. Góra, wdech, wydech.
I ostatni raz wdech do góry i wydech. Z wdechem wracamy do góry. Ok, stopy są na szerokość bioder, delikatnie ugnij nogi w kolanach i powolutku z wydechem opadamy w dół do skłonu. I tutaj, jeśli do ziemi masz za daleko, możesz sobie też położyć dłonie na łokcie, zawinąć je na przedramionach. Puszczamy luźno głowę i tułów w dół. I spróbuj sobie pokołysać delikatnie, uginamy raz jedną, raz drugą nogę. Nasza głowa jest cały czas rozluźniona, zupełnie jej nie trzymasz, nie zadzierasz do przodu. Poruszaj sobie troszeczkę szczęką, poczuj, czy ona jest na pewno rozluźniona. I zwróć sobie uwagę, że jak naprawdę tu odpuścisz, puścisz luźno przedramiona, poczujesz, że gdzieś tam w górnym odcinku kręgosłupa, gdzieś pomiędzy łopatkami przyjemnie zaczyna odpuszczać ból. Przyjemnie się tam wydłuża, rozciąga. Ja przynajmniej mam takie odczucie. Jeszcze dwa oddechy. I powolutku opuść dłonie w kierunku ziemi. Przez delikatnie ugięte nogi w kolanach powolutku podnosimy się do góry. Wyciągnij ręce wysoko. Połącz dłonie i z wydechem opuść na wysokość serca. Stań sobie stopami na szerokość bioder. Połóż jedną dłoń na brzuchu, jedną dłoń na sercu. Przez chwilkę damy sobie czas na sprawdzenie, jak wygląda nasz oddech. Możesz zamknąć dodatkowo oczy. Poczuj, czy bije mocniej serce, czy troszeczkę ten oddech przyspieszył, czy stał się płytszy. Jeśli tak, postaraj się go świadomie pokierować do brzucha. Weźmiemy sobie wspólnie głęboki wdech nosem i wydech ustami. I kierujemy oddech do dzidziusia. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech i wydech. I jeszcze kilka wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze trzy. Ostatnie dwa. Ostatni.
Otwórz powoli oczy, rozluźnij ręce. Mam nadzieję, że udało Ci się poczuć, jak taki oddech jest w stanie Cię przyjemnie uspokoić i rozluźnić. I postaraj się zapamiętać ten oddech. Wdech nosem, wydech ustami do brzucha. To jest taki oddech, który przez całą ciążę powinnaś sobie ćwiczyć, praktykować, żeby później też podczas porodu ten oddech w tych początkowych fazach skurczów i pomiędzy nimi mógł jak najbardziej Ci pomagać, uspokajać siebie, dotleniać dzidziusia. Teraz przejdziemy sobie na środek bardziej naszej maty. Ja jestem bokiem do Ciebie, Ty też możesz mieć matę w tę samą stronę. I rozszerzymy sobie nogi trochę szerzej. Stopy postaw na chwilę równolegle do siebie. Z wdechem wyciągniemy sobie ręce do góry i z wydechem opuszczamy obie dłonie skierowane w dół na wysokość barków. I teraz powolutku odwracamy lewą stopę do przodu maty, prawą delikatnie zadzieramy do przodu. I możesz ją jeszcze troszeczkę odsunąć najpierw, żeby rozszerzyć nogi trochę szerzej. Uginamy lewą nogę, czyli schodzimy nisko, niziutko na lewej nodze. Nasze dłonie obie są cały czas na wysokości barków. To jest pozycja wojownika drugiego. Otwieramy w tej pozycji nasze biodra, wzmacniamy nasze nogi. Musimy mieć silne nogi też do porodu nam będą potrzebne, no i ktoś musi dźwigać ten ciężar przez całą ciążę. Dłonie na wysokości barków. I teraz weź sobie, skieruj głowę, wzrok na swoją lewą dłoń i weź głębokie 3 oddechy. Zwróć tylko jeszcze uwagę, żeby twoje kolano nie uciekało ci do środka. Odepchnij je troszeczkę na zewnątrz, tak żeby widzieć swoją stopę. Jeszcze jeden oddech. I teraz będziemy sobie płynnie dodawać trochę ruchu. Prostujemy prawą nogę, unosimy ręce do góry, weź głęboki wdech. I na wydechu opuszczamy dłonie na dół, połóż je nawet na swoim brzuszku. Wdech do góry, duże koło. I wydech na dół. I jeszcze 2 razy wdech. Wydech. Ostatni raz wdech. I wydech. Wróć sobie z wdechem dłońmi na wysokość barku. Powoli wyprostuj lewą nogę, wyrównaj stopy równolegle do siebie. Pięty wchodzą do środka. Uginamy nogi w kolanach, odkładamy dłonie na nasze uda. Zejdź sobie tu niżej i poruszaj się delikatnie. Bujamy. Mocno pracują nasze uda, czujemy siłę naszych nóg, wydłużony kręgosłup, nie pochylasz się mocno do przodu, nie zapadasz się na rękach, one tylko dotykają nogi. Jeszcze jeden oddech.
I powolutku wyprostuj nogi. Tak jest. Wyrównaj znowu stopy. Dłonie na wysokość barków. Prawa stopa idzie teraz sobie do przodu. Lewą delikatnie zadzieramy w przód. Możesz rozszerzyć nogi. Ugnij prawą nogę. Dłonie na wysokości barków. Skieruj wzrok na prawą dłoń. 3 oddechy. I teraz powoli dodajemy sobie ruch. Wyprostuj prawą nogę, unieś ręce do góry, weź sobie wdech. I na wydechu robimy duże koło aż do brzuszka. Wdech do góry. I wydech na dół. Wdech. I wydech. Jeszcze dwa. Wdech. Wydech. Ostatni raz wdech. I wydech. Wróć dłońmi z wdechem na wysokość barków. Wyprostuj prawą nogę, wyrównaj stopy. Znowu pięty idą do środka. Unieś najpierw ręce do góry, weź sobie wdech. Na wydechu uginamy nogi w kolanach i uginamy ręce w łokciach. I mamy pozycję bogini. Jesteśmy teraz silne, mocne nogi, całe ciało pracuje. I płynnie wdech do góry i wydech na dół. Jeszcze 3. Wdech. Możesz robić wydech nosem, ustami. Wydech. Jeszcze 2. Ostatni. Wydech. Połóż dłonie na swoje uda. Weź sobie wdech. Z wydechem prawy bark zbliża się do środka. Spójrz sobie przez lewy za siebie. Przyjemnie się tutaj plecy rozciągają. Wdech do środka i wydech druga strona. I jeszcze po razie wdech. Wydech. I ostatni wdech. I wydech. Pięknie. Wróć sobie do środka. Wyprostuj nogi. Wyrównaj stopy równolegle do siebie. Weźmiemy wdech, ręce do góry. I na wydechu powolutku pochylamy się do przodu. Połóż sobie dłonie na ziemi, a jeśli do niej nie dosięgasz, możesz sobie podeprzeć je na krzesełku czy kanapie i spróbuj puścić głowę luźno w dół. Możesz też położyć dłonie na nogach. I oddychamy spokojnie. Można też mieć ręce na łokciach, jest dużo opcji, jak widzisz. Jeszcze 2 oddechy. Jeszcze jeden. I powolutku podeprzyj się dłońmi, podnieś delikatnie tułów wyżej i zacznij przybliżać stopy trochę bliżej. Tak mniej więcej na szerokość bioder, delikatnie szerzej, palce stóp wychodzą na zewnątrz. Zaczynamy uginać nogi w kolanach, powolutku schodząc sobie do przysiadu. Podeprzyj się z tyłu i usiądź.
Pięknie. I jak już sobie usiadłaś w ten sam sposób co ja, to zamień teraz nogi, żeby druga noga była z przodu. Bo często siadamy w jednej ulubionej konfiguracji, a musimy sobie też troszeczkę wprowadzać różnorodność. Połóż dłonie na udach czy kolanach, zamknij na chwilkę oczy, weź głęboki wdech nosem i wydech ustami. Rozluźnij barki. Jeszcze trzy, wdech nosem. Wydech ustami. Jeszcze dwa. Ostatni. Pięknie, powolutku otwórz oczy. Troszeczkę wydaje mi się, że nawet wyszła nam dynamiczna ta praktyka, mimo że mówiłam, że będzie bardzo luźniutko. Mam nadzieję, że nie przeszkadza Ci to, że czujesz się trochę bardziej doenergetyzowana. Teraz połączymy sobie obie stopy ze sobą. I możesz je tu odsunąć naprawdę dużo dalej od siebie, tak żebyś czuła, że masz przestrzeń. Jeżeli jest Ci bardzo niewygodnie w tej pozycji i kolana są bardzo wysoko, możesz sobie usiąść wyżej biodrami, czyli na klocku czy poduszce. Połóż dłonie na kostkach albo na swoich stopach i teraz powolutku wydłuż kręgosłup, wyciągnij się do góry. Może nawet delikatnie wypchniesz klatkę piersiową do góry, spójrz sobie w górę, weź wdech i na wydechu zaokrąglamy plecy, przybliżamy brodę do mostka. Ja się odwrócę bokiem, będzie to lepiej widać. Z wdechem wyciągnij się do góry, a na wydechu zaokrąglamy. I jeszcze kilka razy wdech i powoli wydech. Wdech i wydech. Ostatnie trzy. Wydech. Dwa. Wydech. I ostatni raz. I wydech. Powolutku się zatrzymamy. Wydłuż sobie kręgosłup z wdechem i na wydechu spróbuj się pochylić do przodu. Tyle, ile możesz, może być delikatnie, możesz trzymać cały czas dłonie na swoich stopach, przełożyć łokcie przed piszczele. Tyle, ile masz przestrzeni, tyle, na ile brzuszek ci pozwala. Staraj się nie cisnąć mocno, nie zaciskać brzucha. Kilka oddechów.
Jeszcze dwa. Ostatni oddech. I powolutku podnieś się do góry. Możesz sobie usiąść wygodnie, możesz teraz też się położyć na chwilkę, tak żeby dać sobie kilka minut na rozluźnienie, na relaks. Także daję Ci teraz dowolność i zrób to we własnym zakresie i naprawdę postaraj się, żeby Twój oddech się uspokoił, rozluźniło się ciało. Także zachęcam, żeby się przyjemnie ułożyć na boczku i przez chwilkę jeszcze ze swoim dzidziusiem pozostać w relaksie, w szawasanie. A ja Ci dzisiaj dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że czujesz, że ta praktyka Ci troszeczkę pomogła rozruszać ciało i zachęcam Cię do naszych innych filmików i praktyk. Dziękuję Ci bardzo. Namaste.